<laughs> Dobrze, ja się cieszę, że ja rozmawiam w tym momencie z dwoma osobami. Jedna osoba tu przyszła na dymy, jedna osoba... Nie, nie, ja do z Radomia, dobrze, w porządku.
Dobrze, ja już nie chcę przedłużać. Zacznijmy od wyczytywania naszych zawodników z pierwszej części. Ja tylko przypomnę, że konferencja będzie podzielona na trzy części. W pierwszej będą zawodnicy następujący.
Tak więc zaczynamy. Michał, ty zaczniesz.
Czyli jak qubik to... Czekaj, Kuba to qubik, to Gola to Golec. Czyli jesteś bracia Golec.
Może być.
Bracia Golec, jak ja ich, wiadomo.
Spójrz mi w oczy.
<laughs> Nie chciałbym. No i oczy jak 5 zł to...
O ty kurwo.
Do czego mogę mówić?
Było takie coś, że Kuba mnie wyzwał na solówkę w momencie, kiedy był tydzień przed walką z Boxdelem. Ja jestem charakternym gościem, wiedziałem, że prawdopodobnie przegram.
Jestem charakterny, przyszedłem, dostałem w pizdę i poszedłem.
No nie oszukujmy się. Nie oszukujmy się. Nie oszukujmy.
Jak ty ze mną piątki nie zbijesz, bo pewnie się Kubańczyk napierdoli.
Nie, ja ci powiem tak, nie zbiłem
Dobra, spierdalaj.
Nie zbiłem z tobą piątki, ponieważ na backstage'u właziłeś...
Ponieważ Kubańczyk tak ci wpierdoli, że kurwa...
Nie, właziłeś tak w dupę Kubańczykowi na backstage'u, że myślałem, że zaraz mu laskę tam zrobisz, wiesz o co chodzi.
No są tacy ludzie, którzy rzeczywiście całe życie w ciemnych okularach, Krzysztof Cugowski, Grzegorz Skawiński, Cypis najwyraźniej.
No jakbyś miał taki ryj jak Cypis, to też byś musiał nosić okulary.
Tak.
No bo...
Nic złego, nic złego. Możesz powtórzyć, nie słyszał?
Jakbyś miał taki ryj jak Cypis, też byś nosił okulary, no bo to kurwa.
O ty kurwa, kalafiorze z Biedronki zajebany, kurwa, w dupę spierdolony.
Tak, no nie mam głosu, bo jesteśmy po koncercie, nie? Graliśmy w czwartek koncert, trochę się przeziębiłem. <coughs> Mam 38 stopni gorączki, koronawirus, przepraszam Wojtek. <laughs> Nie no, troszkę się rozchorowałem, dopadła mnie taka grypa na...
No także
Ale jest okej.
zobaczymy, kto doczeka do siódemki.
Dopiero co wróciłem z Tajlandii, więc ja też mam.
No to kurczę, gdybym wiedział, to bym nie przyjeżdżał.
Wojtek.
Dobrze.
Kurwa, cicho.
Cypis, proszę.
Siedzimy kurwa w szatni, nie? I mówię do kurwa, do El Pro, mówię, słuchaj, Kubańczyk ci łeb rozjebie, nie? Bo ja go znam, to jest kot, jak chuj, nie? I kurwa jebana frajer nawet mi tu ręki nie podał, bo powiedziałem, że przejebie. Dobra, spierdalaj tam celu gruby.
Ej, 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 od tego chudnięcia to trochę...
W porządku, w porządku, w porządku, panowie, panowie, panowie!
Ej, od chudnięcia to ci się przeciwnicy pojebali, już tam mózg wyżarty.
Puszysty, siadaj.
I teraz kurwa wiesz, bo wiesz, że do niego ochrona podejdzie, nas rozdzieli, ty kurwa żałosna pizdo jeb. Dobra, spierdalaj, śmiaczarzu.
Ogólnie...
Dobrze, panowie.
Szczerze mówiąc.
<laughs> Ej, łapa w górę, kto wierzy, że ten grubasek wygra, kurwa?
Patrz. Tam ktoś odważny był.
Nie, to operator kamery. Problemy potem, no.
Ale Kuba, powiedziałeś, że do walki ze mną nie musisz w ogóle trenować, co nie? A widać, że zapierdalasz. No to po co kłamiesz, człowieku? Co, doszły cię słuchy, że mam...
Mordo, ja to robię z pasji, ja sobie trenuję cały czas. Ja nie jestem tak jak ty ulańcem, tylko chodzę na treningi, kurwa.
Co, doszły cię... Jakiej pasji, człowieku? Ty z pasji to kok zwalisz non stop, no nie, człowieku, aż kurwa musisz przegrody chyba operować.
No kurwa, zajebiste newsy, kurwa, fajnie ty. Do Bud Light sprzedaj.
Dobrze, panowie, panowie, no muszę...
Drogi Cyprianie, Mój największy fanie, rozmyślasz o mnie, gdy tylko wstajesz.
Dawaj.
Mówiłeś o mnie brzydkich słów parę, a wystarczyło zaprosić na kawę. Dosypałbym trutki, by było po sprawie, takie jak szczury, które wciągałeś. Przez to się jąkasz, mój padawanie, jak jelita kukurydzy cię kurwo nie trawię.
Ja pierdolę, Ty, kurwa,
To taka poezja.
Adam Mickiewicz,
ty, słuchaj, a ja szukałem, kurwa...
Dostosowałem do twojego poziomu.
A ja szukałem klauna do cyrku, już kurwa mam, nie?
Ale jest jedna różnica, ty po trzech desperadosach już bełkotasz i też najebany.
No to... A ty masz kurwa nos jak diabeł chuja.
<laughs> O, to... <laughs> O kurwa, to było dobre. Nie, no to przyklasnąć, bo... Dobry punchline, odrobił lekcję po disach, widzę ten, przygotował się.
Dziękuję, kochani.
Ach, ta piękna duma.
Pisałem ten tekst 3 dni.
No. Dobrze.
Twój najlepszy, kurwa, tekst ze wszystkich, które nagrałeś.
Zbliżają...
Z całej bety.
Tak. Wow.
No, takie 800?
900 będzie.
Uuu. To nastroili go, wiesz? Nastroili go, żeby było trudniej.
Przepraszam, możemy jeszcze raz, bo chyba bokser się zaciął.
486.
Bo dziewczyny miały więcej wcześniej.
Jak tam wąsik?
Wąsik?
No wąsik, wąsik, to jest hit.
Ten wąs jeszcze żadną nie trząsł jak coś, pamiętajcie.
Oj, no i zepsułeś mi żart na początek, no skandal.
A, ty masz chujowe te żarty.
O Jezus Maria, dobra, od początku.
Zdałniona wersja Dawida Podsiadło, zamknij mordę.
A i ty zazdrosny o tego wąsa, ta? To dlatego sobie jakieś gówno pomalowałeś włosy, tak? Jakimś gównem?
Tak.
Żeby zabłysnąć?
Tak.
No debil w chuj, no cegła.
Maćku, w takim razie...
Zamknij pizdę, cwelu jebany, kurwa. No to idę do ciebie, kurwa, i co? No i co, kurwa? No idę, kurwa, no idę, no idę, kurwa. Ty.
Stoi i mówi, że idzie, no kurwa pustak, pustak, a nie cegła.
Mam pytanko do ciebie. Czy jak walisz boksera, to sobie wyobrażasz kogoś?
Co ja jedynie walę, ale co innego. W domu.
No dobra, no to przejdźmy do rzeczy.
Tutaj też mamy gruchę, więc możemy zaczynać.
Nie wiem jak ta piosenka leci, coś tam Snoop Dogg, coś.
Da-da-da-da-da. No.
I teraz, moi drodzy, chciałbym zaprosić przeciwnika Wojtka, czyli mojego faworyta, Marcina Rafoniksa Krasuckiego! Osoba, która rozniesie Wojtka na strzępy.
<laughs> Poszedł w lewo.
Wojownik.
Siema.
I ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. <laughs>
Wojtek, jak się czujesz, że przegrasz walkę z Rafoniksem?
A powiem szczerze, nie spodziewałem się. Moje pierwsze pytanie było to, za kim trzyma Boxdel. Już się boję, nie?
Świetnie, Michale. Najpierw rozwalę Rafoniksa, kiedyś też na ciebie czas przyjdzie, jak schudniesz trochę.
O. Dobrze.
I w walce zawsze się może wszystko zdarzyć, dlatego to nie jest tak, że ja go lekceważę. Ja po prostu chcę wyjść, zrobić robotę, dać mu KO i bestia wraca do zoo. No.
No i co? Wczoraj widziałem go na planie zdjęciowym, myślałem, że jest duży. Jest duży, ale tylko na górze, a jak spojrzymy na nóżki, to już nie jest tak ciekawie.
A jak jest?
Chudo.
Mówiłeś, że...
Cieniutko, <laughs> cieniutko jest, ziomuś.
Mówiłeś, że jak antylopa, a wiesz, że antylopa jest jednym ze szybszych zwierząt na świecie i wiesz, że jak kopnę cię z tej nogi, to mam przecięcie, jak takie przecinaki i to jest naprawdę mocne kopnięcie. Nie wiem, czy wiesz, ale
No myślę, że te szybkie nogi pomogą ci szybko spierdalać.
Nie wiem, czy wiesz, akurat... Słuchaj, gościu był 16 kilo cięższy.
To trzeba było się opanować i bić go z głową, a nie ty wlatujesz, człowieku, ręce na dole, kopiesz gościa jak chama pod sklepem, no i co z tego?
Myślę, że jakbyś wyszedł naprzeciwko tak znacznie wyższemu i cięższemu rywalowi, to również byś stracił głowę, a podejrzewam, żebyś nie wyszedł.
No wiem, o co chodzi, ja cię rozumiem.
Byś nie wyszedł, mając 2 tygodnie do przygotowania.
No nie wiem, stary, no miałeś czas do przygotowania się, jest to czas, który trzeba jak najbardziej spożytkować.
2 tygodnie.
<clears throat> No tak, trochę króciutko, no. Tutaj. <laughs>
Delikatnie krótko.
To po co tam wchodziłeś w ogóle? Ja bym nie wchodził, jak wiesz, że dostaniesz na dziurę, to po co idziesz?
Ale JMX dużo większy, 2 tygodnie przygotowań, no a teraz pełen dystans, można powiedzieć, że 2 miesiące, no to zbijecie.
Zbijesz mnie?
Zbijecie. Ale z przyjemnością.
Czy zbijesz mi?
Z przyjemnością, no to...
Robimy dobrą robotę z Michałem, widzom się to podoba.
Już cię nikt nie przytuli.
A czy jestem przydupasem? No to jak ma tak dobrze to wyglądać, jak wygląda, to mogę być tym przydupasem.
Boxdel, jak to wygląda z twojej strony?
Jest zazdrosny, bo kiedyś dawał mi główkę na bark, a teraz nie ma tej drugiej osoby obok niego.
O Jezus, jakie to jest...
Ojej, jakie smutne, Michał.
No właśnie chciałem powiedzieć, że brakuje smutnej muzyczki. Dobrze.
I
Pamiętaj, że po walce idziemy na obiad.
pamiętam, postawię tobie, tylko że...
Tak.
A nie na szejki? Nie na szejki?
Co mi postawisz?
Nie, nawet jak przegrasz, to ci postawię tego steka, żebyś na pocieszenie.